Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj wyprawa podlodowa. Już wiercimy pierwszą dziurę. Lód jest bardzo mocny. Śnieg na nim leży, to właśnie nie przytopiło lodu w ogóle. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Pod koniec filmu pokażę wam rybki z ostatniej mojej wyprawy. Nie robiłem materiału, ponieważ ciężko było coś skleić. Szukałem, szukałem miejsca, później znalazłem i to z tego by nic nie wyszło. Popróbujemy dzisiaj, może uda się coś złowić. No i zobaczymy, jak będzie. Trzymajcie kciuki i łowimy, zabieramy się. Później opowiem wam co nieco na temat sprzętu. Pierwsza dziura wiercona, widać dość gruby lód. I zobaczymy. Wiercimy kolejną dziurę. Lód jest gruby, 13-14 cm. Pamiętajcie, aby na lodzie zachować bezpieczeństwo. Najlepiej to nie wychodźcie samemu na lód. Miejcie jakieś zabezpieczenia, kolce, bo różnie to może się zdarzyć. Ale czemu? Wow, kurna. Tutaj będzie z 15 cm, więc bardzo mocny ten lód, czysty, krystaliczny. I próbujemy dalej wywiercić jakąś dziurę. Teraz spróbuję sobie wywiercić na głębszym miejscu. Zobaczymy trochę, poszukamy tej ryby po tym stawie. Może uda nam się to zwabić. Później pokażę wam, jaką zanętę będę stosował, jak będę rzucał. Zestawik, mormyszki, jaki ogólnie zestaw podlodowy trzeba sobie przygotować. O kurde, już mnie ręce bolą od tego kręcenia.
Oczywiście dziękuję panom z zestawu obok za użyczenie świdra, bo bez tego to by była wielka lipa. Panowie, uratowaliście dzisiejszy film. O, zobaczymy. Kurna, tutaj jeszcze jest większy ten lód. Zobaczymy, ile ma centymetrów. 14 centymetrów. Ej, ja bym sobie poszedł jeszcze tam. Co ty myślisz?
The first Noel the angel did say was to certain poor shepherds in fields as they lay, in fields where they lay keeping their sheep on a cold winter's night that was so deep. Noel, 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 Noel. Born is the King of Israel. They looked up and saw a star shining in.
Okej, a więc zestawik, robaczki mają być drobne. Troszkę pinek. Według mnie najlepsze są czerwone pinki. Troszkę sztucznej ochotki, bo żywej oczywiście nie ma. I zanęta, na jaką się zdecydowałem, jest to płoć czerwona. Dlatego taka, ponieważ ma w niej być ochotka, tak przynajmniej sprzedawca zapewnia. No i oczywiście wędeczka z kiwoczkiem, troszkę alko z biszkoptami, kamery i takie różne. Dosyć fajną rzeczą jest styropian, gdyż można na nim sobie klęknąć i łowić na mormyszkę. Na wiadrze można również siedzieć. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Mamy echosondę, którą wujek zabrał dzisiaj. Musiałem go namówić. No i tutaj mamy 2,6 metra. Ryby się pokazują, o dziwo, więc może być bardzo ciekawie. To ja stąd nie wychodzę i tutaj będę łowił. Zobaczymy. Dobra, zabieram się za robienie zanęty. Troszeczkę wsypałem do wiaderka. Na lód właśnie nie potrzeba dużo zanęty, wystarczy na przykład jedna kulka w przerębel co jakiś czas. Taka malutka strasznie kuleczka. Zobaczymy, jak ta zanęta będzie się sprawowała. Teraz doleję wody. Jest to zanęta bardzo drobno zmielona. Rozmieszam zanętę, z tym nie ma żadnej filozofii, chociaż dobrze było, jakby była jakaś ziemia bełchatowska albo glina. Wtedy ta zanęta by była bardziej czarna. Zależy, jakie mamy dno, aby tych rybek troszkę nie spłoszyć, a nie możemy ich przejeść. Więc dodaję trochę wody i będziemy dalej łowić. Dobra, zmiana miejscóweczki. Tutaj już mam przyszykowane miejsce, lekko podnęcone. Zobaczymy, co z tego będzie. Ok. Jeśli chodzi o sprzęt podlodowy, używa się zazwyczaj takich króciutkich wędek podlodowych, również bałałajek czy tam samoróbek. Żyłka, jak wiadomo, musi być cieniutka, aby ta mormyszka bardzo dobrze nam pracowała. Jakiś kiwaczek. Ja w tym przypadku mam taką z takiej blaszki metalowej, można kupić za niewielkie pieniądze w sklepie wędkarskim. Także kołowrotek, jakiś mały rozmiar. Nieważne jakiej jest firmy tak naprawdę, wystarczy, żeby dobrze nam nawijał żyłkę. No i próbujemy. Troszkę stukniemy nasz kiwak. Ryby, jak pokazywała echosonda, są, więc no, ciężko stwierdzić, dlaczego nie biorą. Chyba trzeba będzie zmienić jakąś inną przynętę, inną mormyszkę. Może akurat to będzie kluczem do sukcesu. No właśnie ostatnio to było kluczem do sukcesu. Na tą, co mam teraz, brały te, co będziecie widzieć, te rybki, co będziecie widzieć na końcu filmu, a na inne to ciężko było.
Aj. Gdzieś?
Ja mam haczyk, ten spławik i zaczęli.
No, chyba tak.
Nie?
No.
Ale popatrz, jak on ma.
Jest.
Nie? O, to jest patrz
Następna. Oj, oj, oj.
A na białego?
Następna. Na czerwoną pinkę. Na haczyk wędruje sztuczna ochotka, bo brania mam co praktycznie co wrzucę. Tylko szkoda, że takie małe na razie. I zobaczymy, jak to z tą ochotką będzie. Kurde. Okej. Aj, spóźniłem.
To jest ta sztuczna?
No. No, żeby nie zmieniać cały czas. Kurde, znowu. Jest i okoń. Pierwsza rybka typu okoń w tym roczku. No i zobaczymy. Nie wiem, czy mi się... No nie, dobrze się nagrywa. Tym razem na sztuczną ochotkę. Puszczamy mormyszkę na samo dno. Jak nam się żyłka będzie kłębić nad taflą, będziemy widzieć, że mormyszka dotarła na samo dno. Właśnie teraz, jak widać. Podbijamy.
Jakieś kilka centymetrów nad dnem zatrzymujemy od czasu do czasu. Znowu jakieś podbicie. I takim oto sposobem łowimy. Aj, branko było. O. Kolejna ryba. Taka płoteczka malutka. Jeszcze chwilę się tu pobawię i posprawdzam te dziury na głębszych miejscach. Zmieniłem oczywiście na pineczkę, bo tam to brania różnie były. Słabe, słabe były w każdym bądź razie. Next rybcia. Ojć. Znowu na pineczkę. Wypuszczamy i do wody. Przytrzymaj w miejscu. O. Dziubie. Masz?
Nie.
Przytrzymaj. One czasem prostują. O. Poczekaj jeszcze. Musisz zacinać, ona się sama nie zatnie. Nie ma, nie? No i właśnie tak wyglądają brania. Nie zawsze się udaje zaciąć. Mamy kolejną rybkę. No wyciągaj. O, piękna płoteczka. Taka, no dzisiaj największa. <coughs> Proszę. I wraca.
Jest pierwsza ryba spod lodu, jeszcze na spinning, jeszcze nigdy tak nie złowiłem. Zgadnijcie co, szczupaczek. Mega. Jestem zaskoczony. Idę go wpuścić do innej dziury, bo mi tam odstraszy rybki. Zmykaj. Pierwsza ryba jest. Jest kolejna rybka. Piękna płoteczka. Uwalniam i wypuszczam. Super. Każda rybka spod lodu cieszy. Czekaj. Kolejna, taka mniejsza. Idę do następnej dziury ją wypuścić, bo tu mi odstrasza. Tutaj ładnie biorą. Pyk. Aha, nawet i takie malutkie. Kurde, ale wkurzało, wkurzało. No i w końcu udało się przyciąć. Teraz z drugiej dziury już ładniutka, kurde. Pięknie. No i tą rybką, co przed chwilą puściłem, już nie wiem, czy kamera była włączona, czy nie. Kończę wędkowanie. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę. Możesz także subskrybować kanał, to bardzo mnie zmotywuje do dalszej pracy. No i jutro zapowiada się kolejna wyprawa wędkarska na lód. Zobaczymy, może będą większe rybki. Do zobaczenia, na razie, cześć.